Siemanko, tutaj Pablo. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Standardowy przegląd rynków, co obstawiam i tak dalej. Także dzisiaj analiza DXY, Bitcoina, Ethereum, Solana oraz Eurodolar standardowo bez zmian. Także co? Przechodzę do analizy. Jeśli chodzi o DXY, tak jak mówię, ja codziennie nagrywam daily update, więc codziennie robię aktualizację rynku dla osób, które po prostu są na grupie. Także jeśli ktoś jest zainteresowany posiadaniem mojego daily update'u, no to śmiało, link macie w opisie. I co? Jeśli chodzi o DXY, tutaj wyznaczyłem ostatnio cel, jakim jest 101 900. No zabrakło tam dosłownie 56 0 punktów. Czy ma to znaczenie dla mnie? Nie, dla mnie analiza spełniona. Generalnie, jeśli chodzi o DXY, teraz spodziewam się konsoli, także nic tutaj za bardzo ciekawego nie będzie. Jutro, sorry, w środę są bardzo ważne dane, także ten DXY wtedy pokaże nam zmienność w sprawie stóp, także tutaj spodziewam się korekty do 102,5. Jeśli ono nie wystąpi, no to cel jest dla mnie prosty. Jest to target, który wyznaczyłem już bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, czyli 99.437, jeśli chodzi o DXY i to w zasadzie tyle. Także jeśli chodzi o DXY, wszystko Wam mówiłem, wszystko wiecie, nie ma co tu aktualizować. Generalnie ten przegląd rynków będzie bardzo nudny. Dawno nie robiłem przeglądu rynków, więc wypadałoby go dzisiaj zrobić. Wypada go w takim momencie, gdzie jest po prostu marazm na rynku, no bo wszystko czeka na dane, więc jest mniejsza zmienność przed dużą zmiennością, która właśnie pojawi się na newsach. Także co? Jeśli chodzi o DXY, to tyle. Przejdę do euro-dolara. Euro-dolar to, co mówiłem wcześniej. Mówiłem o shortach, które będą po wybicie tego dołka oraz zaliczenie mojej strefy. Zaliczamy moją strefę i mamy reakcję popytową do góry. Aktualnie celem na euro-dolarze jest target 1.1115. Następnie kolejnym targetem jest tutaj poziom 1.12, jeśli chodzi o euro-dolara, także tak to wygląda, jeśli chodzi o moją analizę. No analiza prosta i skuteczna. Jedna strefa, jeden kierunek w górę, koniec, ok? Był short lokalny do rozegrania, który jest typowo moim setupem, tak zwany rogerek orzechowy, jak to sobie lubię nazywać. Kto ze mną współpracuje i uczy się mojej metody, no to wie. Także jeśli chodzi o euro-dolara, no to sytuacja też jasna i klarowna. Dzisiaj dla mnie czas bez pozycji i prawdopodobnie nie będę miał pozycji do środy. Czekam po prostu na dane i na to, jak ułoży się rynek po tym czasie. Także jeśli o to chodzi, to nie zajmuję na ten moment żadnej pozycji i po prostu czekam. Trading jest nudny, czekam na swoje przewagi i tyle. Także co, przejdźmy do tego, co jara Was najbardziej, czyli krypto, ale tutaj za dużo do powiedzenia też nie mam, bo wszystko, co powiedziałem, się spełniło.
Lokalnie cały czas byłem nastawiony do dołu. Ten short został rozegrany. Jeśli chodzi o Bitcoina, tak jak mówiłem, target 54 jest to bardzo dobry target na odbicie, także z tego miejsca robiłem zakupy, które są rozłożone w czasie wedle strategii, którą znajdziecie na grupie Świat Krypto, gdzie macie ją pokazaną, lub na mojej grupie, zależy, do której grupy chcecie dołączyć. Współpracuję ze Światem Krypto, także tam po prostu stawiam swój daily update oraz swoje pozycje krypto. Dla tych, kogo to interesuje, mogą to darmo. Dostęp opłaca Wam Bybit, także po prostu z tego możecie skorzystać, jeśli chcecie, a jeśli nie, no to możecie podjąć ze mną współpracę lub dołączyć na moją grupę w pakiecie podstawowym. Ja po prostu w pakiecie podstawowym może dołączyć każda osoba do grupy, do współpracy ze mną może dołączyć nieliczni poprzez wypełnienie formularzu. A jak to zrobić, to pokażę. Także jeśli ktoś jest zainteresowany podjęciem ze mną współpracy, no to zapraszam na stronę Dzungla Pablo, link macie w opisie. No i wystartował newsletter z informacjami tradingowymi, które będziecie mogli otrzymywać raz w tygodniu. Jeśli chcecie zapisać się do newslettera, wyskoczy Wam to od razu po wejściu na stronę. Możecie wpisać swojego maila i zasubskrybować. Także będą informacje dla osób, które po prostu wpisały się na newslettera, które będą tylko i wyłącznie dla nich. Także warto to zrobić, jeśli ktoś jest zainteresowany moją twórczością i mu się podoba. Dodatkowo macie 2 godziny darmowego kursu mentalnego, całkowicie za darmo, który prawdopodobnie, ja nie będę pierdolił, że jestem skromny i prawdopodobnie, tylko na pewno przyczyni się do waszego progresu w tradingu, także warto go obejrzeć, skoro jest za darmo. No i tutaj macie wszystko opisane, jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. A ja przejdę do Bitcoina. Na Bitcoinie, tak jak tutaj wyznaczyłem liniami, spodziewam się też lokalnego dołka w okolicy tej daty. Tak jak to mówię w moim codziennym daily update'cie, czy ten dołek był już tutaj możliwe. Tak jak mówię, w długim terminie krypto do góry po targety, które wyznaczyłem tutaj powyżej, czyli 76, 78 i 84 tysiące. Natomiast w krótkim terminie, bo musimy rozróżnić dwa rodzaje handlu. Jeśli handlujemy pod długi termin, inwestujemy, no to długi termin całkowicie inaczej kierował nam kierunek, no bo patrzymy w długim terminie na okres na przykład następnych 5-6 miesięcy, tak? Natomiast jeśli jesteśmy day traderem, gdzie pokazuję Wam analizy na krótki termin oraz na długi termin, oraz stworzyłem Wam nawet osobne kanały Trading Pablo plus Long Term Pablo, gdzie macie długoterminowe inwestycje dla osób, które nie są zainteresowane tradingiem, no i day tradingowe pozycje, które są po prostu dla osób, które są zainteresowane tradingiem. Cały czas lokalnie Bitcoin jest do dołu, ok? Także tutaj cały czas ten short był przeze mnie omawiany, teraz ten long, który macie wyznaczony do targetu, jakim jest 61 tysięcy, 44. Można powiedzieć, że jest już zaliczone. Ja targety na Bitcoinie, jeśli nie osiągną mi od plus minus 150-250 dolarów targetu, uznaję za zaliczone i bardzo często one po prostu w tym przedziale się zatrzymują i nie idą dalej, także po prostu statystyka i sobie to wypracowałem i sprawdziłem. Także jeśli chodzi o Bitcoina, zmienność, która pojawi się po newsach, prawdopodobnie spowoduje jakiś tutaj lokalny spadek. Następnie długoterminowo dalej będziemy się poruszać w górę i taki mam kierunek. Tak. Długoterminowo w górę, krótkoterminowo na ten moment do dołu i tutaj będziemy się obserwowali, co będzie się działo po danych. Na ten moment nikt nie wie, co się wydarzy po danych, także nie będę zgadywał, bo nie jestem spekulantem, tylko traderem, a to jest różnica. Także co, jeśli chodzi o Bitcoina, to byłoby na tyle. Ethereum zrobi to, co zrobi Bitcoin, nie omawiam. Solana zrobi to, co zrobi Bitcoin, nie omawiam. Jeśli chodzi o Ethera, co mogę powiedzieć, to to, że <laughs> lepiej jest trzymać Bitcoin Casha niż Ethera w aktualnym momencie, także myślę, że to wszystko wyjaśnia. Solana bardzo dobrze się trzyma. Podejrzewam, że jeśli rynek ruszy, no to Solana będzie tutaj górować, jeśli chodzi o altcoiny, dlatego mam ją uwzględnioną w portfolio. No i co? Pozdrawiam Was serdecznie, mówił dla Was Pablo. Szybki przegląd rynków i życzę Wam miłego poniedziałku i miłego tygodnia. Słyszymy się w następnym materiale. Jeśli macie jakieś propozycje na materiał, który mogę dla Was nagrać, to śmiało piszcie w komentarzach. Dodatkowo zapraszam na mojego Instagrama dzungla podłoga Pablo. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, przepraszam, dzungla Pablo podłoga, także jeśli ktoś jest zainteresowany napisaniem do mnie, otrzymaniem ode mnie odpowiedzi, to tam staram się Wam odpisywać. Gdyż jest to taka najbardziej przyjazna platforma właśnie takiej integracji z Wami. Tam też możecie zadawać mi pytania. Co weekend stawiam Q&A tradingowe, gdzie odpowiadam na Wasze pytania. Także jeśli ktoś jest zainteresowany takimi treściami, no to zapraszam. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Pozdro.